Jestem bez słów. To nie tylko komentarz Sergio Pereza po tym wczorajszym pierwszym w karierze zwycięstwie, to także moja reakcja na to, co działo się we wczorajszym wyścigu. Kiedy oczy wszystkich były skupione na Russellu i na tej wewnętrznej walce w Mercedesie, doświadczony meksykański kierowca pokazał pełne spektrum swoich możliwości, pokazał niezwykły charakter. Z ostatniego miejsca po pierwszym okrążeniu wjechał na najwyższy stopień podium. Dajcie mi chwilę, żebym zebrał myśli, ale pod żadnym pozorem nie oddalać się od odbiorników. Zostańcie ze mną. Jest poniedziałek, 7 grudnia, Daniel Biały, Echa Padoku. Zostawić Was na chwilę samych, z dużym wykrzyknikiem na końcu. Taka miała być pierwsza wiadomość, jaką Lewis Hamilton przesłał do Toto Wolffa tuż po zakończeniu wczorajszego wyścigu. To jest oczywiście żart, natomiast to, co wczoraj wyglądało na łatwy dublet Mercedesów, kolejny dublet zamieniło się w prawdziwy koszmar. Toto Wolff po tym wyścigu, rozmawiając ze stacją Sky Sports, odwracał głowę, nie chcąc ponownie oglądać powtórek tego, co działo się przed garażem zespołu Mercedesa. Działo się tam naprawdę dużo, ale zanim o tym, kilka słów na temat Sergio Pereza, wczorajszego zwycięzcy. Perez pokazał wczoraj niesamowitą wolę walki, niesamowity charakter, bo przecież po tym kontakcie, tuż po starcie z Leclerciem, za który bardzo słusznie Leclerc otrzymał później karę, teoretycznie szansa na dobry wynik Sergio Pereza prysnęła jak bańka mydlana. On się nie poddał, on szczególnie na początku, tuż po tej zmianie narzucił niesamowicie mocne tempo i na 15. okrążeniu był już 11, był już o jedną pozycję od punktów. Mówi się, że odchodzić trzeba, kiedy jest się w szczycie swoich możliwości. Odchodzi się wtedy w ogromnej chwale. Natomiast w przypadku Pereza mam nadzieję, że to się nie potwierdzi, bo Perez, co pokazał wczoraj, ma jeszcze w Formule 1 wiele do zaoferowania. To jest niesamowita umiejętność obchodzenia się z samochodem, charakter, no i wola tego, żeby walczyć niezależnie od tego, jak się dzieje i co się dzieje na torze. No wczoraj było bardzo wiele wypowiedzi, nawet Lawrence'a Strolla, że Perez zasługuje. No szkoda tylko, że teraz pojawiają się takie wypowiedzi, a nie wtedy, kiedy trzeba było przyłożyć długopis do kontraktu. Gdzie na tym tle, czy jak na tym tle wyglądał Alex Albon, podpowiem Wam nigdzie. Jeżeli Red Bull stoi przed decyzją, kogo zabrać ze sobą na kolejny sezon, moim zdaniem odpowiedź może być tylko jedna. Wczorajszy wyścig dał kolejne świadectwo, kolejny dowód na to, że Perez ma ogromną przewagę nad Albonem i mentalnie, jeżeli chodzi o umiejętności obchodzenia się z samochodem, ta umiejętność zadbania o opony to jest coś, z czym Perez może pójść do każdego zespołu i nawet w średnim samochodzie robić dobry wynik. Jeżeli chodzi o występy wczorajsze, świetnie poradził sobie również Lawrence, nie Lawrence, tylko Lance Stroll. On wykorzystał ten dobrze przygotowany, dobrze dysponowany tego dnia samochód. To było bardzo ważne, bo zespół walczy cały czas o tą trzecią pozycję w klasyfikacji konstruktorów. Trzeba mu oddać, że potrafił na używanej miękkiej oponie przejechać 42 okrążenia i to tak naprawdę otworzyło mu szansę na ten dobry wynik.
I dało zespołowi ogromną przewagę w klasyfikacji konstruktorów. Byli 14 punktów z tyłu za McLarenem, zrobiło się 10 punktów przewagi, ale ta walka będzie trwała do samego końca. To wszystko nie byłoby jednak możliwe bez tych ogromnych pieniędzy, jakie Lawrence Stroll wpompował w ten zespół i w trakcie tego tygodnia to kolejny raz pomogło. Zespół po tych przygodach w poprzedni weekend miał problem z odbudowaniem samochodów, braku części zamiennych. Lawrence wysłał swój prywatny samolot, który do ostatniej chwili czekał, aż tych części uzbiera się jak najwięcej. Te części pojawiły się na torze, mechanicy mieli z czym pracować. Połóż presję na Strolla. Taki komunikat usłyszał w słuchawce Esteban Ocon na 39. okrążeniu. 3 okrążenia później zameldował się u swoich mechaników po twardy komplet opon i to było dla niego receptą na pierwsze w karierze podium. No, Ocon wykorzystał bardzo dobrze swoją szansę. Wiele osób mówi, że Francuz w przyszłym sezonie może spotkać się ze ścianą, czyli z Fernando Alonso. Może tak być, choć Ocon tym występem pokazał, że jest coraz lepszy i myślę, że ten występ doda mu też pewności siebie, wiary w swoje umiejętności. Kiedy przyjdzie zmierzyć się z Fernando Alonso, on znajdzie argumenty, żeby temu staremu lisowi stawić czoła, żeby dać mu kontrę, żeby pokazać, że jest coś wart. Ja myślę, że Ocon jest kierowcą, który jest niedoceniany. Ocon właśnie na tle Fernando Alonso ma szansę potwierdzić, że nie jest średniakiem, że jest kimś więcej, że w dobrym samochodzie ma szansę naprawdę walczyć o duże rzeczy. Ten występ Ocona, to, że wytrzymał tę presję, że poradził sobie z tą dość trudną strategią, też pokazuje, że no stać go dołożyć do tego wysiłku zespołu coś od siebie. Dzięki temu Renault nadal pozostaje gdzieś w tym kontakcie, w walce o trzecią pozycję w klasyfikacji konstruktorów, choć przeskoczyć McLarena, przeskoczyć Force India, Racing Point będzie ciężko. Z kolei Daniel Ricciardo był rozczarowany tym, jak wczoraj potoczył się ten jego wyścig. Mocno żałował tych decyzji podjętych w trakcie. Na początku dali się ograć Kwiatowi, dali się podciąć, przez co Ricciardo przez długą część jechał właśnie za Kwiatem. Potem również dość późno przyszła ta decyzja o zjeździe, w czasie kiedy na torze pojawił się wirtualny samochód bezpieczeństwa. Może inaczej, decyzja przyszła w dobrym momencie, natomiast nikt nie spodziewał się, że ten czas trwania wirtualnego samochodu bezpieczeństwa będzie tak krótki. Daniel zmienił opony, kiedy na torze było już zielono, no i to spowodowało zamiast zysku stratę w stosunku do tych kierowców, którzy pozostali na torze. Przed tygodniem po awarii Pereza Norris mówił, że nie ma tak naprawdę z czego się cieszyć, bo to wszystko może się bardzo szybko odwrócić. Myślę, że McLaren w ten weekend liczył na nieco więcej. Jednostki w McLarenie wytrzymały, ale zabrakło nieco tempa. Obaj kierowcy mocno zaczęli, ale z upływem czasu, z upływem okrążeń tego tempa w samochodzie po prostu brakowało. Rywale byli szybsi, obaj kierowcy nie mieli czym podjąć takiej bezpośredniej rywalizacji z tymi nieco szybszymi samochodami. Nie jest najgorzej, jeżeli chodzi o McLarena i o ich występ, no ale tutaj o to trzecie miejsce w klasyfikacji konstruktorów trzeba będzie walczyć do samego końca. Jeżeli chodzi o Carlosa Sainza, no to również dojechał dość wysoko, ale nie był do końca z tego występu zadowolony. On uważał, że była szansa na zdecydowanie więcej w tym wyścigu. Jesteśmy szybcy, ale nie możemy się ścigać. Takimi słowami Alex Albon tłumaczył się z tego kolejnego, trzeba to otwarcie powiedzieć, słabego występu, wskazując na być może nietrafioną konfigurację aerodynamiczną samochodu. Skoro można było wygrać wyścig z ostatniej pozycji na pierwszym okrążeniu, to myślę, że na podium można było dojechać, mając do dyspozycji najszybszy samochód w tempie wyścigowym. Przynajmniej na to wskazywały te piątkowe zajęcia. No, Albon kolejny raz się nie popisał. Nie takich występów na pewno oczekuje od niego Helmut Marko, szczególnie że ostatnio bardzo jasno postawiono sytuację. Albo zaczniesz dojeżdżać wysoko, albo kolejny rok spędzisz na ławce rezerwowych. Ta ławka rezerwowych będzie chyba w przyszłym sezonie bardzo piekła Albona w pewną część ciała. Jeżeli chodzi o Maxa Verstappena, to jego przygoda skończyła się bardzo szybko. Po kontakcie z Charlesem Leclerciem Verstappen był wściekły po wyścigu, on był zły na Leclerca, mówił, jak można być tak lekkomyślnym na początku wyścigu, jak można zrujnować wyścig dwóm, a może nawet trzem kierowcom, choć Perez z tego akurat wyszedł naprawdę obronną ręką. No jeżeli chodzi o Verstappena, to paradoksalnie ten kontakt, czy ten atak Leclerca taki trochę desperacki był możliwy właśnie dzięki temu, że Max się wycofał. Dość nietypowo na początku wyścigu, tuż po starcie, bardzo szybko zaczął hamować przed zakrętem, widząc, co się dzieje obok niego i przed nim, i to właśnie otworzyło Leclercowi tą wewnętrzną, ale tego miejsca po wewnętrznej było za mało. Leclerc przyznał się po wyścigu, że to była tylko i wyłącznie jego wina i kiedy Max usłyszał w trakcie wywiadu, że Leclerc wziął to na siebie, powiedział i bardzo dobrze, bo nikt inny nie jest winny tej sytuacji. A teraz słowo na temat Mercedesa, czyli ta wisienka na torcie. Te problemy Maxa Verstappena sprawiły, że Mercedes mógł się jedynie zastanawiać, który z ich kierowców dojedzie jako pierwszy, w jakiej kolejności ukończą ten wyścig. Choć Bottas miał wczoraj w ręku wszystkie atuty, doświadczenie, znajomość samochodu, pierwszą pozycję. Dzięki temu miał też gwarantowaną lepszą strategię, te ułamki, ale one są niezwykle ważne. A ten dzień, to popołudnie należało tylko i wyłącznie do George'a Russella. Tuż przed tym wyścigiem telewizja Sky Sports, Anthony Davidson przeprowadził taką dogłębną analizę startów George'a Russella, tej pięty achillesowej. Nie pozostawiono na tym, co do tej pory pokazywał Russell, suchej nitki, trochę jakby próbując ściągnąć te oczekiwania z występu Russella, dać kibicom, brytyjskim kibicom, ale kibicom na całym świecie do zrozumienia, że to nie jest łatwe zadanie.
Jeżeli do tego dołoży się ciasny kokpit, jeżeli do tego dołoży się za małe buty, jeżeli dołożymy do tego niedostosowane łopatki, zbyt małe łopatki jak na te duże ręce George'a Russella, to cudów nie powinniśmy się spodziewać. Taki był wydźwięk tej analizy tego materiału. Tymczasem młody Brytyjczyk pojechał jak Lewis Hamilton. Wygrał start, kontrolował tempo i przez długi czas trzymał partnera 2 sekundy za sobą. Celowo czy nie, miało to dość duży wpływ na opony, stan opon w samochodzie Valtteriego Bottasa, który szybciej niż od Russella zaczął skarżyć się na to, że te opony przestają trzymać. W tym czasie Russell mówił, moje opony są jak najbardziej w porządku. No przecież identyczne obrazki oglądaliśmy już wielokrotnie, kiedy to Lewis Hamilton właśnie tym dwusekundowym marginesem znęcał się nad Bottasem, dając mu nadzieję na to, że za chwilę doskoczy, a jednocześnie zostawiając go w tym brudnym powietrzu. Niezwykle dojrzała jazda i ta przewaga strategiczna wynikająca z pozycji lidera pozwoliła Russellowi zwiększyć tą przewagę nad Bottasem jeszcze po wykonaniu tego udanego pit stopu. No to wszystko układało się idealnie. I ostatniej rzeczy, jakiej Russell potrzebował, był samochód bezpieczeństwa. Kiedy ten pojawił się na torze na 63. okrążeniu, Mercedes zdecydował się na podwójną zmianę. Odkładając na chwilę na bok to, co było później, zastanówmy się, czy to była dobra decyzja ze strony Mercedesa. Co by było, gdyby Mercedes zostawił obu kierowców na torze? Obaj byli na twardych, już zużytych oponach. Różnie mówi się na temat tych opon. Czasem mówi się, że te twarde opony po wychłodzeniu już nie złapią temperatury, nie dadzą kierowcom takiej przyczepności jak na początku. Tutaj chodzi o te wszystkie reakcje chemiczne, które zachodzą w oponie. I to jest jeden z argumentów. Z drugiej strony przewaga tempa, jeżeli chodzi o samochody Mercedesa nad konkurencją, była dość duża. Nawet gdyby przegrali restart, bo właśnie o ten restart najbardziej obawiali się, myślę, że strategzy Mercedesa, to obaj kierowcy, patrząc na to, co później robił Russell, jak gonił, jak wyprzedzał, byliby chyba w stanie odzyskać tę pozycję. Jedyny argument, który tutaj do mnie przemawia, sugeruje, że to była właściwa decyzja, to była ta świadomość, że w jednym samochodzie mają żółtodzioba, w drugim mają kierowcę, który już bardzo mocno dostał po głowie w trakcie tego wyścigu, który może tam pod kaskiem się wręcz gotować. Zespół kolejny raz, jak to miał też w zwyczaju w przeszłości, postanowił obstawić wszystkie bazy, postanowił pomóc kierowcom, licząc na to, że nic złego się nie wydarzy, no ale tym razem mały błąd wywrócił wszystko do góry nogami. Z analizy tej decyzji FIA tutaj trochę wybiegam w przyszłość, która została wydana już po wyścigu. Mercedes został ukarany karą 20 tysięcy euro za pomieszanie tych opon, za skorzystanie czy założenie do samochodu George'a Russella niewłaściwego kompletu należącego do Valtteriego Bottasa. Wynika, że ekipa mechaników nie otrzymała komunikatu o tym, że zjeżdża George Russell, więc przygotowała zestaw opon dla Valtteriego Bottasa, bo ten też miał zjechać. No i tutaj z tego komunikatu wyłania się bardzo ciekawy detal, bardzo ciekawy szczegół. Ten komunikat, który został przekazany mechanikom, został zakryty czy przykryty, przysłoniony przez komunikację radiową pochodzącą z samochodu George'a Russella. No i teraz rodzi się pytanie, czy ten błąd był ukryty w tej konfiguracji systemu radiowego Mercedesa od wielu miesięcy albo może od wielu lat, czy był to jednorazowy błąd, a jeżeli był ukryty, to być może do tej pory nie wyszedł, nie pojawił się, bo w tym momencie, kiedy kierowca zjeżdża do alei serwisowej, czy ci etatowi kierowcy, no zwykle nie potrzebują tak dużej opieki ze strony inżyniera, nie potrzebują tak dużo informacji, po prostu nie zajmują tej linii komunikacyjnej i te komunikaty mogą swobodnie docierać do innych. Mimo wszystko duży błąd ze strony, mały błąd ze strony Mercedesa, małe niedopatrzenie miało ogromne przełożenie na wynik tego wyścigu. Jak Mercedes jest odbierany po nim, ja tak na Twitterze napisałem, że specjalna nagroda za pit stop przyznawana przez Ferrari czy komisję Ferrari trafia w ten weekend do Mercedesa i zamiast repliki zdecydowano się przydzielić oryginał. Resztę historii już znamy. Opony Bottasa trafiły do Russella. W przypadku Fina mechanicy zorientowali się, jeden z mechaników zorientował się po oznaczeniach, które są na oponie, że coś nie gra. Finowi założono ponownie ten sam komplet, z którym zjechał. No tutaj też miał Bottas bardzo wiele problemów, żeby dokończyć ten wyścig w przyzwoitym tempie, no i rywale używali sobie trochę na Bottasie. Bottas nie radził sobie z tym samochodem, nie mógł go opanować. Wyglądało to bardzo źle, jeszcze bardziej rzuciło taki zły cień na ten występ Valtteriego Bottasa. Jeżeli chodzi o tą drugą część wyścigu, tutaj Bottas nie ma absolutnie nic do powiedzenia, ale to, co miał przegrać, przegrał na początku. Po tym błędzie Russell musiał ponownie zameldować się u swoich mechaników, co też zrobił, co też uratowało go od takiej indywidualnej kary. No i wtedy stało się coś, czego też pewnie od Russella nie mogliśmy oczekiwać. Chłopak, który był poddany dużej presji, chłopak, który przeżył duży zawód, znowu zaczyna cisnąć. Głowa w dół i jedziemy. I <laughs> zaczął się koncert wyprzedzania George'a Russella. Był już na drugiej pozycji, był już w ogródku, witał się z gąską, no i znowu zdarzył się nieszczęśliwy przypadek. Rozcięta jedna z opon, mała utrata ciśnienia. Tutaj też pojawiły się gdzieś w mediach społecznościowych bardzo szybko jakieś teorie spiskowe, że tu Mercedes próbował jakoś reżyserować to wszystko. Nie rozumiem tego kompletnie, szczególnie że Mario Isola bardzo szybko napisał, że rzeczywiście on jako przedstawiciel Pirelli potwierdza mały, ale stały ubytek ciśnienia. Zmiana, wizyta w alei serwisowej była konieczna. 3 punkty to zdecydowanie za mało, za mała nagroda za taką jazdę. Wiele osób bardzo żałuje Russella, ale ja uważam, że w dłuższej perspektywie to, co się wydarzyło wczoraj na torze, może mu wyjść na zdrowie. A dlaczego? No pokazał ten niesamowity talent, dał wszystkim dowód na to, że jest materiałem na to, żeby być kierowcą z czołówki już teraz. Nie potrzebuje czasu. Jest dojrzały, jeżeli chodzi o sposób, w jaki obchodzi się z samochodem. Jest dojrzały również, jeżeli chodzi o głowę.
To on w tym pojedynku wyglądał na lidera zespołu Mercedesa, a przez to, że nie wygrał tego wyścigu, będzie jeszcze bardziej głodny, będzie jeszcze trudniej czy ciężej pracował na kolejne sukcesy, a ta szansa na to, żeby pokazać się z jeszcze lepszej strony, powinna przyjść już za tydzień, bo występ Hamiltona stoi pod bardzo dużym znakiem zapytania. Toto Wolff pytany w trakcie tego weekendu, pytany wczoraj o stan zdrowia Lewisa Hamiltona, uciekał od odpowiedzi. On mówi, piszę do Lewisa, ale nie pytam go o jego zdrowie, bo nie chcę go denerwować, nie chcę, żeby jeszcze bardziej się dołował. To były takie wypowiedzi raczej wymijające. No dzisiaj Toto powiedział, że być może z analizy lekarzy wynika, że w czwartek lub w piątek Lewis da wynik negatywny, jeżeli chodzi o testy. No niezależnie od tego w grę wchodzą jeszcze kwestie formalne. Z tego, co mówili przedstawiciele stacji Sky Sports w Bahrajnie, reguły mówią, że żeby wyjść z izolacji, trzeba dać 4 negatywne wyniki dzień po dniu, więc ten zegar tyka dla Lewisa bardzo szybko. Dodatkowo z listu rozesłanego przez przedstawiciela FIA, delegata FIA do spraw medycznych wynika, że każdy uczestnik tego cyklu, jeżeli w Bahrajnie będzie miał potwierdzony wynik pozytywny, nie ma prawa pojawić się w trakcie weekendu wyścigowego w Abu Zabi. Tutaj oczywiście mogą pojawić się jakieś wyjątki, ale ten udział Lewisa Hamiltona w kolejnym weekendzie wyścigowym stoi naprawdę pod bardzo dużym znakiem zapytania. Gdzie był w tym wszystkim Valtteri Bottas? Słowa Toto Wolffa, że nie błyszczał w trakcie tego wyścigu, to chyba bardzo łagodne określenie, takie dyplomatyczne, właśnie godne szefa zespołu, który musi to wszystko jakoś wyśrodkować, musi pogodzić te wszystkie, no, czasem skrajnie różne interesy. Tutaj też mówiąc o sukcesie czy o dobrym występie George'a Russella, Wolff Toto bardzo się hamował, nie chcąc też powiedzieć czegoś, co mogłoby źle zostać odebrane przez Lewisa Hamiltona i jego fanów, ale z dwójki kierowców Mercedesa Bottas w trakcie tego niedzielnego popołudnia, w tej pierwszej części wyścigu, wyglądał właśnie na pierwszoroczniaka, wyglądał na debiutanta, na kierowcę, który dopiero zaczyna, który ma prawo do tego, żeby popełnić błędy, żeby spalić się na starcie. Zastanawiałem się, patrząc na tego Bottasa, będącego właśnie w tym oknie 2 sekund, co w tej sytuacji zrobiłby Lewis Hamilton. No i odpowiedź przyszła natychmiast. To jest w zasadzie to, o czym Lewis Hamilton mówił w kilku ostatnich weekendach. Kiedy przegrywał start, starał się dać swojemu rywalowi trochę więcej przestrzeni, zadbać o samochód, zadbać o opony, czym otworzył sobie, czy wielokrotnie otwierał sobie strategiczną szansę na to, żeby zaatakować w drugiej części wyścigu. Mógł wydłużyć ten przejazd dzięki temu, że opony jeszcze trzymały, mógł liczyć na wyjazd samochodu bezpieczeństwa. Tych opcji otwierało się bardzo dużo. Bottas swoją jazdą w zasadzie nie wnosił nic do tego, żeby pomóc zespołowi otworzyć mu jakieś możliwości do zaatakowania George'a Russella.
Nie mogę też oprzeć się wrażeniu, że gdzieś w głowie Bottasa w trakcie tego niedzielnego wyścigu cały czas rezonowało pytanie zadane w trakcie konferencji prasowej: co zrobisz, jak przegrasz z George'em Russellem? Przegrać nie przegrał, ale ten weekend na pewno da mu bardzo wiele do myślenia. Co do presji, wiele osób uważa, że George Russell ten weekend pojechał bez żadnej presji. Jeżeli ktoś tak uważa, to mam wrażenie, że chyba nigdy nie mówił chociażby wierszyka na apelu w przedszkolu. Ta presja zawsze jest. Zobaczcie, ten młody chłopak nagle trafił na szczyt do najszybszego samochodu. Ta presja była ogromna i ona zawsze towarzyszy kierowcom. Oni nie ukrywają tego. Zawsze stres jest przed wyścigiem. Pytanie tylko, jak poradzisz sobie z tym stresem, czy jak umią sobie z tym stresem radzić. Jednym idzie to lepiej, innym nieco gorzej, co często też widzimy w trakcie jakichś wybuchowych reakcji i opanowanie tego wszystkiego to jest proces, który czasami wymaga wielu lat. Widzieliśmy, jak kształtował się charakter Maxa Verstappena. Jeszcze nieraz to wszystko z niego wychodzi, ta gorąca głowa, ale teraz coraz częściej potrafi to kontrolować, potrafi nad tym zapanować i nawet takie sytuacje jak wyjazd z toru, uszkodzenie samochodu na okrążeniu formującym czy rozgrzewkowym nie jest czymś, co potrafi go wyprowadzić z równowagi. Nadal potrafi pozbierać głowę i tego wymaga się od kierowców, którzy są na szczycie. Tego Bottasowi chyba brakuje. Ta jego głowa nie pracuje tak, jak powinna, nie pracuje na tyle dobrze, żeby stanowić zagrożenie dla Lewisa Hamiltona, czy jak się okazuje dla George'a Russella. Dużym przegranym tego weekendu oprócz Bottasa jest też zespół Alpha Tauri, bo oni spisywali się na tym torze, który nie wymaga dużego docisku, w zasadzie na tej konfiguracji toru, która nie wymaga dużego docisku, bardzo dobrze w trakcie tych piątkowych, sobotnich zajęć, kiedy przyszło do tej niedzielnej rywalizacji, kiedy te szanse przed zespołami środka stawki zaczęły się otwierać, no to tutaj kierowcy Alpha Tauri gdzieś zgubili to dobre tempo, ono całkowicie się rozmyło. Choć Daniel Kwiat był zadowolony ze swojego występu, on trochę reklamując się już w kontekście roku 2022 mówił, że to był chyba najlepszy wyścig w jego wykonaniu w trakcie tego roku. A jak poradzili sobie debiutanci? No myślę, że na przestrzeni weekendu można powiedzieć, że poradzili sobie całkiem przyzwoicie. Aitken popisał się, no może to zbyt duże słowo, ale przyzwoicie pojechał w kwalifikacjach, nie odstawał bardzo mocno w trakcie tej sobotniej rywalizacji. Z kolei w niedzielę Fittipaldi popełnił mniej błędów, był bardziej stabilnym kierowcą. Myślę, że kolejna szansa przed nimi również w ciągu najbliższego weekendu wyścigowego. A co do tego weekendu jest ogromny paradoks. Paradoks, którego tak do końca nie potrafię zrozumieć, bo kiedy tracimy największą gwiazdę tego sportu, zaczynają się prawdziwe emocje. Przecież w piłce nożnej, w koszykówce zdarzają się sytuacje, kiedy nagle okazuje się, że ta duża gwiazda nie może wystąpić. Kibice, o ile są na trybunach, Chcą zwrotu pieniędzy wydanych na bilety. Jeżeli to jest jakaś gala pay-per-view, to tam również są kontrowersje, a tutaj chyba <laughs> nikt nie żądałby zwrotu za bilety, wręcz odwrotnie. Jeszcze, nawet po wyścigu, bylibyśmy gotowi dopłacić za to widowisko, które się nam zrodziło z tej nietypowej sytuacji. I tutaj taka moja myśl, choć to, co powiem, jest bardzo trudne w realizacji ze względu na te koszty związane z rywalizacją Formuły 1, ale myślę, że mądre głowy w Liberty Media muszą znaleźć sposób, żeby urozmaicić sezon właśnie takimi zastrzykami świeżej krwi, powiewami świeżego powietrza. Powinni pojawiać się nowi kierowcy w jakiejś formule dzikiej karty, jakiegoś dodatkowego samochodu. Oczywiście, tak jak mówię, technicznie, finansowo jest to niezwykle trudne, ale chodzi o to, żeby takie sytuacje, które mieliśmy okazję oglądać w niedzielę na torze i mam nadzieję, że w ciągu najbliższego weekendu również się powtórzą, nie były dziełem przypadku, nie były dziełem nieszczęścia jakiegoś kierowcy, ale były sytuacją, nad którą Formuła 1 Liberty Media w jakiś sposób panuje. No, gdyby taki samochód był do dyspozycji, gdyby był wykorzystany 2-3 razy w ciągu sezonu, gdyby kierowca mógł przeskoczyć z zespołu do zespołu, ze słabszego do lepszego samochodu, to byłoby coś, co no, też byłoby takim miernikiem talentu, skali możliwości danego kierowcy. To są takie moje marzenia jako kibica Formuły 1, bardzo trudne do spełnienia, ale w ciągu najbliższych lat życzyłbym sobie, żeby taki mechanizm się pojawił, żeby nowi kierowcy mieli okazję sprawdzić się w równie szybkich samochodach jak ci, którzy regularnie dojeżdżają w pierwszej dziesiątce. Nie udało mi się na pewno w trakcie tego wydania zebrać wszystkiego, co działo się w trakcie tego niedzielnego wyścigu. Ogromne emocje i szykuje nam się powtórka w kolejny weekend. Wydaje mi się, że jeżeli Bottas miał w ten, nie Bottas, tylko Russell miał w ten weekend szansę na zwycięstwo, to ta szansa przed nim jest również w kolejnym weekendzie, ale łatwo chyba nie będzie. Bottas, mimo tej krytyki, która na niego się zwaliła po tym występie, myślę, że pozbiera się i pokaże się z dobrej strony, odpowie, bo to jest właśnie siła prawdziwego kierowcy. A jeżeli nie, no to myślę, że to będzie miał jasną głowę w kontekście tego, kto powinien usiąść w tym samochodzie w roku 2022. Tyle na dzisiaj. Dziękuję, że byliście ze mną. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce.